Oto jak przywrócić tryb konfiguracji Wi-Fi w drukarce H P. Jeżeli drukarka ma ekran dotykowy, otwórz menu Sieć bezprzewodowa lub Konfiguracja i wybierz opcję Przywróć ustawienia sieciowe. W przypadku drukarek H P bez ekranu dotykowego, sprawdź model urządzenia. W przypadku drukarek Inkjet, Laser N S i Neverstop, naciśnij i przytrzymaj przyciski komunikacji bezprzewodowej oraz anulowania, aż zacznie migać przycisk zasilania. Przycisk sieci bezprzewodowej zacznie migać, gdy drukarka będzie gotowa do pracy. W przypadku drukarek LaserJet, naciśnij i przytrzymaj przycisk łączności bezprzewodowej, aż zacznie migać kontrolka Uwaga. Poczekaj, aż przycisk sieci bezprzewodowej zacznie migać. W przypadku drukarek Envy, DeskJet Plus lub Tango, z tyłu drukarki naciśnij przycisk komunikacji bezprzewodowej i przytrzymaj go przez pięć sekund, aż zacznie migać kontrolka stanu. Aby uzyskać więcej pomocy, wejdź na stronę support kropka h p kropka com i wyszukaj frazę rozwiązywanie problemów z połączeniem bezprzewodowym.